Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale Biblioteki na Redutowej i dzisiaj gość specjalny, kierownik naszej placówki Roma Sypniewska, do której mamy cztery bardzo poważne pytania. Zapraszamy Was do tego, żebyście wysłuchali do końca, co ciekawego ma nam do powiedzenia nasza pani kierownik. Pytanie pierwsze. Słowo biblioteka kojarzy mi się z...
No, witam serdecznie przede wszystkim. Bardzo miło mi z Wami się spotkać. Z czym mi się kojarzy słowo biblioteka? Przede wszystkim z książkami, ale poprzez te książki możemy też spotykać się z ludźmi i myślę, że to jest ważne, że przychodząc do biblioteki wypożyczamy książki, ale obcujemy z drugą osobą i to jest taka ważna rzecz i funkcja, którą pełni biblioteka. Przekazywanie informacji, dzielenie się wiedzą, ale też spotykanie drugich osób.
Dobrze. Pytanie drugie. Praca z czytelnikiem to dla mnie?
To dla mnie przyjemność. Bardzo lubię spotykać się z ludźmi. Też nie wyobrażam sobie, że osoby pracujące w bibliotece nie lubią ludzi. W ten zawód wpisane jest to, żeby lubić drugiego człowieka, starać mu się pomagać i to jest chyba główną wartością tego zawodu, że przy tej okazji, że wypożycza książki, to też spotyka ludźmi i rozmawia z nimi.
Pytanie trzecie. Troszkę wehikuł czasu, cofamy się. Moja ulubiona książka z dzieciństwa to...
Pamiętam taką książkę, no od tego zacznę, że kiedyś nie było takiego dostępu do książek i tych książek w domach prywatnych było niewiele, ale pamiętam książkę Baśnie braci Grimm, które pamiętam do tej pory te ilustracje piękne z tej książki i te opowieści magiczne, które były dla mnie. Natomiast uważam, że ponadczasową taką książką jest Kubuś Puchatek, że książka już istnieje na rynku od wielu lat, już chyba ponad 100 lat jest w zasobach bibliotecznych i ciągle wartości przekazywane przez jej bohaterów, prowadzone tam dialogi są, myślę, że dla wszystkich i przez cały czas aktualne.
I pytanie czwarte, dotyczące tego czasu, który jest aktualnie. W czasie kwarantanny najbardziej zaskoczyło mnie...
Oj, najbardziej zaskoczyło mnie to, że można żyć inaczej, że mimo tych ograniczeń musimy odnaleźć się w nowej rzeczywistości i możemy robić wiele rzeczy inaczej. Tak samo nasze działania w bibliotece musiały przejść do spotkań online z czytelnikami i do takiej pracy zdalnej i myślę, że świetnie ja i moje koleżanki odnalazłyśmy się tutaj w naszej bibliotece na Woli I starałyśmy się utrzymać kontakt z czytelnikami poprzez kontakt telefoniczny z seniorami, co było pewnie dla nich bardzo ważne, jak również to, co mogłyśmy zaproponować im na portalach społecznościowych i przez stronę biblioteki. Także mogę być chyba dumna z tego, że tak to fajnie, mimo tych trudności jakoś ten kontakt starałyśmy się podtrzymywać cały czas. A niedługo już mamy nadzieję spotkamy się na żywo i to jest bardzo, bardzo dla nas ważne. Przygotowujemy już nowe książki, stęskniliśmy się za naszymi czytelnikami, przygotowujemy się w taki sposób, żeby zabezpieczyć siebie i również czytelników, żeby nikt nie czuł się zagrożony podczas wizyty w bibliotece.
Tak, serdecznie zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej. Tam będą na bieżąco zamieszczane informacje. Bardzo dziękujemy za wywiad.
Bardzo dziękuję również i zapraszam do biblioteki.
Tak, zapraszamy do naszej biblioteki. Do zobaczenia.